Witajcie, jesteśmy w Edirne, pierwszej stolicy Imperium Osmańskiego, zanim został zdobyty Konstantynopol, yy, obecny Stambuł. Jest słonecznie, ciepło, błękitne niebo, przepiękna jesienna pogoda. Widzę, że są tu jakieś straganiki z warzywami. Zobaczymy, jakie warzywa mają. Co tutaj jest takiego jesiennego? Pomidorki, papryka. O, jakie fajne papryczki. Zobaczcie, takich nie widziałam w Izmirze, ale fajne papryczki. Zobaczcie, jakie fajne. Kapusta. Seler. Kłaża. Oj, chyba znalazłam coś dla siebie. Zobaczcie te dynie. Jeszcze w tym roku nie jadłam dyni, a tutaj już jest. W Izmirze jeszcze nie było, a tutaj proszę bardzo, piękne dynie. Różne rodzaje. To chyba taka, którą ja lubię najbardziej. O taka. Ta dynia jest piękna. Zaraz zapytamy. Kabaklar ne kadar? yirmi beş. dwadzieścia pięć za kilogram, ale fajnie to pan poukładał. Tutaj kładzie i kroi. Jesteśmy w Shifahane, w pierwszym osmańskim szpitalu. Najpierw zwiedzimy miejsce, w którym prowadzono zajęcia, uczono medycyny. W tych małych pomieszczeniach prowadzono zajęcia. Tutaj w tym pierwszym pomieszczeniu był opiekun. My też zaraz wejdziemy.
Hmm. Tak to tutaj wygląda. To ten Bekci, osoba, która wszystkiego musiała dopilnować. A tutaj jego stół z jedzeniem. To w ogóle jakiś stróż. Idziemy dalej. Ayla Orda. Tutaj jest pokój uczniów, studentów. Tak to wyglądało. Taki studencik. Nie wiem, czy on tam czyta Koran, czy on tam czyta po prostu w języku osmańskim jakieś książki medyczne. Hop, tak to wyglądało właśnie. Tutaj pokój innych studentów. Jeden sobie śpi. Jedli na ziemi, siedząc. Wszędzie książki. Tak to wyglądało. A tu pokój wykładowców. Zobaczymy, jak to wyglądało. No i szkoła. Jejku. Operacja. I studenci. Hmm?
Cihangir'e yaptıkları şey. Chyba to było.
Fi- z filmu, tak? Ze Wspaniałego Stulecia. Ayla mówi, że
Cihangir chyba tak ten robili, bo on miał kambura miał.
a, miał coś, tak, tak, tak.
I wtedy tam coś takiego robili.
Ayla mówi, że taką operację jak tutaj przeprowadzali dla e, syna sułtana Cihangira z filmu e, to Wspaniałe Stulecie, tam e, było właśnie coś takiego pokazanego. Jeśli oglądaliście, to widzieliście na pewno, bo on miał garb i tak mu prostowali kręgosłup. Zobaczcie, tam jeszcze są na górze jacyś studenci, którzy oglądali albo się modlili, mają ręce tak ułożone, jakby się modlili za osobę, która jest operowana. Może tam jest rodzina i ogląda. Tutaj studenci. Teraz idziemy zwiedzić szpital. Zobaczcie, tak wygląda z zewnątrz szpital.
Ya Bülent Başkan orada. Hemen bayrağın sol tarafında bak, sarı bayrağı.
Tutaj macie zdjęcie z góry szpitala. Tutaj leczono przede wszystkim choroby psychiczne. Tak, taką dostałam informację. Meczet, bo jest minaret. Tutaj były pomieszczenia gospodarcze, zobaczcie. Spichlerz jakiś, coś trzymano tutaj różne produkty spożywcze, bulgur, jakaś fasola, orzechy. Zdrowa dieta.
Burada da mutfak var. Bir onu gördün mü?
Mhm, ona da baki. Tutaj jest kuchnia. Tam przechowywano produkty spożywcze, a tutaj gotowano. Ogromne kotły. A tak wyglądali pracownicy szpitala. Tutaj. Ale strasznie wyglądają ci lekarze. Darczyńca, który ofiarował pieniądze właśnie na ten szpital. Beyazıt. Sułtan Beyazıt.
Wiadomo, że przy szkole będzie meczet. I tak wygląda. Tak wygląda meczet z zewnątrz.
Jesteśmy w Edirne na Starym Mieście i muszę wam powiedzieć, że tutaj <laughs> częściej niż język turecki słyszę język bułgarski. Bardzo dużo Bułgarów jest tutaj i robi zakupy. Dla nich jest tutaj taniej. Zbliżamy się do meczetu Selima. Selimiye Camisi, czyli ten meczet Selima, to jest największe dzieło e, Mimara Sinana, więc warto zobaczyć. Niestety ten meczet wciąż jest zamknięty, wciąż jest w renowacji, więc nie wiem, czy będziemy mogli wejść do środka, podziwiać go, ale przynajmniej z zewnątrz go zobaczymy. Tutaj jest Mimar Sinan, Mimar Koca Sinan. To jest architekt, który zaprojektował właśnie ten ogromny meczet. To jest jego największe dzieło. Selimiye Camisi, tak się nazywa.
Gel Aylan. Aynen sen de gelsin.
Tutaj jest Muzeum Miasta Edirne. Do środka nie wchodzimy, bo jest już zamknięte. Ale zobaczcie, jak ten dom pięknie wygląda. Nie wiem, czy to jest po prostu stary dom odrestaurowany, czy nowy, wybudowany, ale wydaje mi się, że stary dom został odrestaurowany, ale pięknie to wygląda. Naprawdę bardzo ładnie. Tutaj jest od razu meczet z tej strony, ale jak widzicie, wejście jest zamknięte. Jest... Nadal trwają prace restauracyjne. Tutaj jest łaźnia i zobaczcie, nawet jest jakaś reklama po bułgarsku, bo turystów z Bułgarii jest sporo.
Tak sobie spacerujemy wokół tego meczetu. On jest piękny, ale niestety nie możemy wejść. Nie możemy go obejrzeć. Może za rok, może za dwa. Nie wiem, kiedy będzie można go obejrzeć, ale niestety na razie nic z tego, zobaczcie. Tylko w ten sposób mogę wam go pokazać. A my idziemy na bazar, stary bazar właśnie w Edirne i chcemy coś kupić. Chcemy kupić ciasteczka, które się nazywają kawala. To są specjalne ciasteczka właśnie takie regionalne z tego regionu. E, ciasteczka z migdałami. Bardzo smaczne, ja je bardzo lubię. Także mam nadzieję, że znajdziemy takie typowe, regionalne smaki i że będziemy mogli kupić. Zobaczcie, ile tutaj różności. Pościele, ubrania. Czego tu nie ma? O, kapcie. O, nie może zabraknąć jakichś podróbek oczywiście. Zobaczcie. Jest już późno, prawie szósta, więc zgłodnieliśmy i przyszliśmy takie, do takiego miejsca. To jest podobno znane, znane miejsce, w którym można zjeść e, danie typowe dla Edirne, czyli, oj, jak to się nazywa? Ciğer. E, wątróbkę. Regionalne danie to wątróbka smażona w głębokim oleju, której ja nie będę mogła zjeść. Zobaczcie, znane miejsce i taka kolejka. Ludzie sobie stoją w kolejce, my również, żeby wejść i tam zjeść.
To jest sałatka z fasolką. Pias się nazywa. Tylko trzeba wymieszać. Tutaj pod spodem jest fasolka.
Bunu çıkarıyor musun?
Mm. Tak wygląda wątróbka. Jest bardzo cieniutko pokrojona i smażona właśnie w głębokim tłuszczu. Do tego mamy ostrą paprykę. Tutaj jest sałatka z fasolką. Pod spodem jest fasolka, cebulka, pomidorki i jogurt. Wszyscy jedzą. Ayla nie je, jeszcze nie.